Jestem w niemieckim obozie koncentracyjnym Gross Rosen. sto dwadzieścia pięć tysięcy ludzi przeszło przez to piekło. czterdzieści tysięcy nigdy nie wyszło stąd żywych. Mieczysław Mołdawa, były więzień tego niemieckiego obozu koncentracyjnego, opowiadał mi pewną scenę. Kiedy około setka rosyjskich jeńców, którzy tutaj byli przez Niemców eksterminowani, postanowili uciekać. Umówili się, że na stukot drewniaka o drewniak ruszą masowo do ucieczki. Niemcy w ciągu kilkunastu minut wystrzelali dziewięćdziesiąt pięć tych ludzi. Pięciu zostało żywych. Kierownik obozu, arcyzbrodniarz, wsza hitlerowska Anton Tuman powiedział, że mają się teraz powiesić wzajemnie. Ale ktoś z funkcji zapytał, jest ich piątka, nieparzysta. Ostatniego powieszę ja. Tuman został złapany po wojnie i skazany na karę śmierci poprzez powieszenie. Wyrok na tym zbrodniarzu wykonano.